Witam serdecznie. Przedstawię Wam dzisiaj energię dnia dwudziestego czwartego sierpnia, to jest poniedziałek. Będzie to taka krótka analiza tegoż dnia pod względem astrologicznym, jak również sprawdzimy, co na temat tego dnia poradzą nam karty Tarota. Serdecznie zapraszam na zbliżający się rytuał z okazji pełni. Będzie to rytuał w intencji oczyszczenia i wzmocnienia czakry serca. Poniżej w opisie filmu znajdziecie link do filmu na ten temat, który pozwoliłam sobie dla Was przedstawić. I poniżej w opisie filmu znajdziecie również inne informacje na temat sposobu zadawania kart i jak to mniej więcej wygląda. Bardzo serdecznie dziękuję za lajki, za pozytywne komentarze. To jest dla mnie bardzo ważne. Jeżeli jesteście pierwszy raz na moim kanale i spodoba Wam się sposób, mój sposób czytania kart, przedstawiania, czy też posługiwania się wiedzą z zakresu astrologii, to bardzo serdecznie zapraszam do subskrypcji, będzie mi bardzo miło. Ok, zaczynamy ten dzień właśnie omawiać dwudziestego czwartego sierpnia. Będzie to e, trudna energia tego dnia. Dlaczego? E, dlatego, że Mars w znaku Barana ustawia się w trygonie do Saturna. Saturn to planeta karmy. To planeta, która nam mówi stop, nie działaj, nie rób nic. Tak? To jest też dzień, w którym nie należy forsować się, ponieważ mm, należy w tym dniu przeczekać, poczekać, wyczuć moment. Nic na siłę. To nie jest również dobry dzień. Ja tutaj się skupię. Oczywiście są jeszcze inne aspekty, ale ten aspekt, o którym powiedziałam, czyli Mars w trygonie do Saturna, jest, myślę, bardzo, bardzo istotny. W, kwadr- w kwadraturze, przepraszam. Oczywiście, że w kwadraturze. Słuchajcie, co jeszcze? Ten dzień może nam przynieść smutek. Tak jak powiedziałam, trudny energetycznie dzień. Także nie forsujmy się, nie załamujmy się, nie poddajmy się temu smutkowi i nie wchodźmy w żaden konflikt, nie prowadźmy żadnych, żadnych rozmów.
Słońce w tym dniu znajduje się w znaku Panny, natomiast Księżyc również w znaku Panny. Wschód Słońca piąta trzydzieści pięć, zachód dziewiętnasta czterdzieści. Wschód Księżyca jedenasta dwadzieścia pięć, zachód dwudziesta pierwsza szesnaście. Co jeszcze inne aspekty? Może tutaj mamy większość aspektów, jeżeli chodzi o Księżyc. Sekstyl do Merkurego. Potem poczekajcie, co my tutaj mamy. Księżyc ustawia się również w kwadraturze do Wenus i do Jowisza w sekstylu będzie. Jednak, tak jak powiedziałam, ta kwadratura Marsa do Saturna może spowodować, że będziemy no, w sposób taki no, dość twardy i w sposób taki no, dość zgrzytający możemy się zderzyć z naszą rzeczywistością. Jeżeli chodzi właśnie o Saturna i o tę karmę, którą, o której powiedziałam, to należałoby zwrócić uwagę na nasze ciało, na naszą psychikę, tak? Czy yy, nie mamy coś do naprawienia, tak? Czy nie mamy coś do przepracowania, uporządkowania w tym dniu. Dobrze, myślę, że tyle, jeżeli chodzi o tę krótką analizę pod względem astrologicznym, tak jak mówię, bardzo krótką, bo tutaj głównie zajmie, zajmiemy się właśnie czytaniem tarota. Ja sobie pozwolę, słuchajcie, zobaczyć, co na ten temat mówią nam karty. Oczywiście ja je wcześniej potasowałam już, jeszcze teraz sobie tylko pozwolę je tak króciutko przy Was przetasować i zobaczymy, co nam będą radzić karty na ten energetycznie dość trudny dzień. Ja bym powiedziała, że to jest taki dzień karmy, że może nas właśnie wrócić do nas coś ze zdwojoną siłą i wtedy y, trzeba przeczekać. Nie trzeba nic w tym kierunku robić, działać. Ok, już zaraz zobaczymy, co to będzie, jeżeli chodzi o karty.
Może inaczej dzisiaj sobie wybiorę. Pierwsza, druga i trzecia. Ok. Dwójka pentakli jest w podstawie, tak? Czyli no żonglowanie na krawędzi, trudna sprawa, trudna energia, tak? Musimy sobie poradzić z pewnymi rzeczami. Musimy tak manipulować rzeczywistością, żeby utrzymać się na powierzchni, żeby utrzymać też równowagę, tak? Co karty radzą? Na ten moment utrzymaj równowagę, tak? Zatrzymaj się. To jest energia tła. Sprawdźmy, co tutaj będziemy mieć dalej. Pierwsza karta tak, księżyc. Lęki, obawy, frustracje. Zanurzenie się właśnie w podświadomości. Zatrzymanie się. Zatrzymaj się. Pozwól działać właśnie swojej intuicji. Co ona ci podpowie? Co ona nam podpowie? Smutek? Właśnie, co na smutek? Na smutek jest właśnie taka dobra energia wczuwania się w to, co przeżywamy. Wczuwania się w to, co czujemy. Zatrzymania się, tak? Może troszeczkę umiejętnego manipulowania tymi swoimi frustracjami i uczuciami, lękami, obawami, bo karta Księżyca mówi właśnie o lękach i obawach, ale takich no, nie do końca zrealizowanych w rzeczywistości, tylko o takich lękach, które są gdzieś głęboko w nas i nie pozwalają nam funkcjonować. One nie istnieją w realnym świecie. Wsłuchujmy się w naszą podświadomość. No, te ci kochankowie to mi tak dzisiaj właśnie też e, przeleciały, że tak powiem, ta karta. E, I powtarza się ona. Dwójkowość. Tutaj jest dużo właśnie tej energii dwa. Tak? Dwójka pentakli. Kochankowie to para. Czas wyborów. Wybierzmy to, co jest dla nas właściwe, ale żeby wybrać to, co dla nas jest właściwe, to tak jak powiedziałam, musimy uporać się z naszymi lękami, z naszymi obawami.
Karta kochanków to też ukryte relacje, tak? Ukryte partnerstwa, nie do końca zrealizowane. Dlatego może, a może na pewno też nie jest to czas na to, żeby stawiać jakieś wymagania w stosunku do drugiej osoby, żeby prowadzić rozmowy. To jest czas, właśnie powiedziałam, wsłuchiwania się w swoją, w swoją intuicję. Mimo że może to być dzień dla niektórych smutny, czerpmy radość z tego, co jest. Czerpmy radość z tych naszych różnic, tak? Różnic, kontrastów. Załóżmy, zobaczmy, ta kobieta jest, jakby to powiedzieć tak delikatnie, oni się różnią kolorem skóry, tak? Różnią się karnacją, czyli są różni. Ta kobieta odpływa, ale jednak trzyma się jego włosów. Zatrzymajmy się na razie. Może właśnie przytrzymajmy się tego, co ona się trzyma. I nie róbmy żadnych, żadnych pochopnych yy, kroków. Wielkie Arkana tutaj na razie. No i kolejny wielki Arkana Rydwan. Rydwan to co? Chęć ruchu, chęć nieskoordynowanego ruchu. On pędzi. Nawet jego pozycja tutaj wskazuje na to, że jemu się śpieszy, popędza te konie. Ale znowu zobaczcie kontrast i różnica. Znowu ta dwójka tu się mimo wszystko po, po, <laughs> pojawia mi. Jeszcze zobaczmy na tą kartę. Te denary są zupełnie inne, tak? To jest na kształt torebki, tak? Jest kontrast, jest różnica. Konie, kontrast, różnica. Kochankowie, kontrast, różnica. Tak jak powiedziałam, czerpmy radość z tych różnic i kontrastów, które mogą pojawiać się. Ale co radzi karta Rydwan w tym dniu? Czy radzi, żebyśmy właśnie ruszyli z kopyta? Chyba nie. Radzi, żebyśmy się zatrzymali, żebyśmy zatrzymali te konie i spróbowali, żeby te konie pędziły w tym samym kierunku, bo one e, są, nie komunikują się ze sobą. Tak? Może zbyt szybko ten rydwan próbuje te konie y, popędzać, tak, do ruchu. Zobaczcie, same wielkie, y, wielkie arkana. Y, reasumując, y, co radzi tarot? Utrzymać się na powierzchni, spróbować y, jakoś utrzymać równowagę, zagłębić się w swoją intuicję. Jeżeli są lęki, trzeba je przepracować właśnie dziś i zatrzymać się. Karta rydwan w negatywie yy, właśnie yy, w pozytywie owszem, tak? Bo to jest taki ruch. Ale w negatywie, tak jak powiedziałam, to jest taki ruch nie do końca sprecyzowany. My do, do końca możemy nie mieć sprecyzowanych ruchów, tak? Dlatego należałoby się zatrzymać. Zwolnij, tak? Te dwójki mi tutaj się właśnie pokazują, czyli jakieś wybory mogą też w tym dniu być realizowane, ale czy dokonywać wyborów jakichkolwiek w tym dniu? Chyba raczej nie. Chyba zwolnić i na razie próbować właśnie czerpać radość z tego, jacy jesteśmy różni, tak? A jak różną drogą możemy podążać. Ile jest par różnych, które mogą podążać w różnych kierunkach. Sny. Zwróćcie uwagę również na swoje sny, bo karta Księżyca również o tym mówi. Niektórzy będą chcieli chwytać dzień, tak? Ruszyć z kopyta. I wtedy, jeżeli poczujecie taką moc i stwierdzicie, że jednak ta karta mówi o tym, żeby pędzić, o, słuchajcie, zróbcie to. Zobaczycie wtedy, co się stanie. Może dla niektórych z Was jest to dzień, w którym trzeba coś zrobić, coś zmienić. Ale to wtedy pędzicie na własne ryzyko, tak? Albo się utrzymacie na tym rydwanie, albo nie. Czujecie taką potrzebę? Spróbujcie. Ale zobaczycie wtedy, co, co może się stać. Do czego to może doprowadzić. Byleby nie doprowadziło właśnie do chaosu i do konfliktu.
Dziękuję Wam bardzo. Mam nadzieję, że przybliżyłam energię tego dnia w miarę jasno i w miarę pomocnie dla nas wszystkich, bo o to w moich czytaniach właśnie chodzi i do tego zmierzam. Także pozdrawiam Was serdecznie.